Jeśli tylko inne wyniki dobrze się dzisiaj ułożą, to dobry rezultat będzie oznaczał dla nich awans do fazy pucharowej. Hello to Liverpool! Witamy wszystkich, którzy postanowili dołączyć do nas na Anfield. Cieszymy się z okazji wspólnego meczu i mamy nadzieję, że najbliższe minuty spędzimy oglądając piłkę w najlepszym wydaniu. Tu Tomasz Smokowski, a obok mnie zasiada Jacek Laskowski. Dziś przed nami spotkanie fazy grupowej UEFA Europa League. Zobaczymy, czy mecz zdoła jeszcze bardziej rozgrzać atmosferę na trybunach. Nie będzie to łatwe zadanie.
Dobrze układa się ta edycja rozgrywek gospodarzom. Choć faza grupowa jeszcze się nie kończy, już dzisiaj mogą sobie zapewnić awans do zmagań pucharowych UEFA Europa League. A to dzięki konsekwentnej, dobrej grze we wcześniejszych meczach. Czy goście zdołają pokrzyżować im plany? Zobaczymy.
Niestety traci piłkę. Oto zestawienie Liverpoolu na to spotkanie. Alisson Becker między słupkami. W defensywie Trent Alexander-Arnold wystąpi razem z Andy Robertsonem na bokach. Mo Salah oraz Son zagrają na bokach pomocy. W ataku natomiast ujrzymy Kyliana Mbappé współpracującego z Gabrielem Jesusem.
Ale musimy na chwilę przerwać.
Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Pewna interwencja. Już po zagrożeniu. Tabela nie kłamie, Jacku. Gospodarze grają jak na razie naprawdę dobrze i już dziś mogą zapewnić sobie awans do fazy pucharowej. Choć przecież do końca rozgrywek grupowych zostało jeszcze trochę.
Masz rację, przy czym nie będzie to zależało wyłącznie od nich. Jeśli rezultaty innych spotkań nie ułożą się korzystnie, to o wyjście z grupy będą jeszcze musieli powalczyć.
No naprawdę niewiele teraz zabrakło po tym strzale głową. Ładne uderzenie, ale obok słupka.
Tomku może trochę źle ułożył ciało w końcowej fazie, bo dobrze trafił w piłkę i wydawało mi się, że to musi wpaść.
Uwaga, szansa na prowadzenie! Ależ teraz interwencja bramkarza.
Bardzo groźnie to wyglądało, koledzy z obrony na pewno będą mu wdzięczni.
Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem. Nie patyczkuje się z tym wejściem. Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie. Tak, mamy bramkę! No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa.
Doceńmy teraz świetne dośrodkowanie, od którego to się zaczęło, a Mbappé wpakował piłkę do siatki z najbliższej odległości.
Prowadzą zatem 1-0. Jaca. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Teraz dobrze, ma miejsce. To nie mogło wpaść. Pewna interwencja w bramce. Do McAllistera. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Tak, ależ się rozpędzili. Dwie bramki w tak krótkim czasie. Są rozpędzeni. Rywalom będzie trudno wyrównać.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Pewne wykończenie, nie waha się ani chwili. Czasem nie ma sensu kombinować. Mocny strzał nie daje szans na obronę i dokłada trafienie po tym wygranym pojedynku.
Piłka oddana przeciwnikom. McAllister. Przy piłce Gabriel Jesus. Okazja może być groźnie. Gol! Piłka w siatce! Trzy bramki przewagi. Ten mecz jest chyba rozstrzygnięty.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. Było tu kilka opcji, ale jednak decyduje się na strzał. I to jaki? Piłka poleciała tak szybko, że nie było absolutnie żadnych szans na obronę.
Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. Sędzia obwieszcza koniec pierwszej odsłony meczu i drużyna schodzi do szatni. Prowadzą do przerwy. Tyle, że ten wynik i tak na razie nie gwarantuje im miejsca dającego awans.
W każdym...
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Dobry teraz atak na piłkę. Dobrze, teraz mija rywala. Kibice zdecydowanie domagają się strzału. Ryzykownie, ale skutecznie. Przy okazji może przypomnijmy, że niedługo odbędzie się ciekawe spotkanie w Premier League. Liverpool zmierzy się z Brentfordem.
Ale mamy zagrożenie bramki.
Tak jest! Dopina swego! Jest hat-trick!
Trudno się dziwić, że szaleje ze szczęścia. Popatrzmy na to ponownie. Kylian Mbappé nic nie robił sobie z asysty obrońcy. No a Kylianowi Mbappé nie pozostało nic innego, jak posłać piłkę obok bramkarza. Zawodnik takiej klasy nie marnuje podobnych okazji.
Number 9, Kylian Mbappe.
Piłkę przejmują rywale. Z piłką teraz Gabriel Jesus. No zdrowo to teraz przerzucił nad bramką.
Gdyby to był mecz futbolu amerykańskiego, to dostałby za to punkty. Dopóki gra w piłkę nożną, niech lepiej mierzy pod poprzeczkę.
I znowu nie potrafią utrzymać piłki. Uderza na bramkę, ale piłka wciąż jest w grze. Uspokaja teraz sytuację, mocno ściska piłkę w rękawicach. Przy pierwszym strzale było znacznie trudniej.
Rzeczywiście była to interwencja wysokiej klasy po bardzo
Uwaga, będzie szansa bramkowa. Zablokował strzał, ale wciąż jest groźnie. Odważnie i skutecznie, brawo. Tu nie ma wątpliwości, było przewinienie. Rzut wolny. Sędzia pokazuje teraz, że nie będzie dłużej tolerować takich zagrań. Ostatnie ostrzeżenie.
Nie ma żółtej kartki, ale jest sygnał, że panuje nad przebiegiem spotkania.
Hello to Mike Stewart and wife Eileen, who are celebrating their wedding anniversary.
Decyduje się na strzał. Świetnie teraz to zablokował.
Congratulations, Mike and Eileen.
Wkracza do akcji i odbiera piłkę. Holuje piłkę. Widać, że czuje. No to jednak zdecydowanie było przekroczenie przepisów, a nie wiem nawet, czy nie na żółtą kartkę. Tak, sędzia wyciąga żółtą kartkę.
I chyba dobrze widać, że nie bez przyczyny.
Ależ teraz było blisko z tego rzutu wolnego.
Kilkanaście centymetrów i mielibyśmy piękną bramkę, może następnym razem.
Dobra ta interwencja. Łatwo teraz odjeżdża obrońcy. Nie ma gola, broni Alisson. Wrzuca w okolice 11 metra. Ten korner nie sprawił bramkarzowi żadnych problemów. Mamy tymczasem trafienie w spotkaniu Toulouse.
To kolejne trafienie dla Toulouse. Daje im to prowadzenie 2-0. Minęła 81. minuta.
Dziękujemy za tę informację. Kylian Mbappé stale przy piłce. Może być... Tak jest! Proszę Państwa! Kylian Mbappé umieszcza piłkę w siatce.
Zachęcam Państwa do obejrzenia powtórki, którą teraz mamy na ekranach. Nawet w tym nieco zwolnionym tempie imponuje prędkość, z jaką piłka zmierzała w stronę bramki.
Wjeżdża jak w masło. Nie ma! Świetnie uderzył, ale minimalnie nad poprzeczką. Robertson. Zobaczmy, czy mają jeszcze jakieś siły na te dwie dodatkowe doliczone minuty. I kończy się to spotkanie. Dzisiejszy mecz wygrywa Liverpool.
Spokojne zwycięstwo i miły prezent dla kibiców, którzy chyba ani przez chwilę nie obawiali się o wynik.
W przypadku Kyliana Mbappé to występ, o którym na pewno, Jacku, powiemy kilka ciepłych słów.